Nie wiem, nienawidzę cię, żałuję, że jesteś moją mamą.
No Paulinka już narobiła troszeczkę krzywd w życiu mi, więc...
No to takie nasze, tak nasze życie wyglądało przez długi czas. Cześć!
Cześć, Karolina.
Paulina.
Cześć, Basia.
Karolina, zapraszam Was. Dzisiaj w sumie jest wyjątkowy odcinek, bo jest z nami mama i córka. Takiego połączenia jeszcze nie mieliśmy i aż w sumie wszyscy jesteśmy ciekawi.
Ach.
Powiedzcie, jakie są dzisiaj wasze relacje?
No teraz już w końcu jest między nami dobrze, ale to trwa bardzo krótki czas.
Tak.
Okej, czyli były jakieś takie niemiłe chwile ciężkie między wami?
No niestety dużo.
A raczej przez 18 lat tak było.
Od kiedy Paulinka została nastolatką, można tak powiedzieć, bardzo ciężkie relacje.
W sensie problem był w tym, że zaczęłam się otaczać bardzo toksycznymi ludźmi, którzy strasznie źle na mnie wpływali.
Ej, czekajcie, bo się zdupiło.
I nie było łatwo.
Nie, działa.
Okej, Paula, to ja Ciebie zapraszam do Damiana, żebyś obejrzała sobie wzór dla mamy.
Jasne. Dobra.
Siemanko, Damian.
Cześć, Paula.
Słuchaj, to jest wzór dla twojej mamy.
Jest super. Będzie idealnie.
Podoba ci się?
Bardzo.
Coś chciałabyś zmienić, czy...
Myślę, że w kolorze będzie idealnie.
Tak zrobimy. Zamień się z mamą i działamy.
Dobra.
Słuchaj, twój wzór będzie się mieścić na lewym ramieniu, więc podejdź do mnie bliżej, odwróć się tą stronę. Tak. Załóż maskę i działamy.
Na Waszą relację z mamą duży wpływ miały osoby trzecie i to tylko one jakby się do tego przyczyniły, czy jeszcze coś było takiego, co zaważyło?
Mhm. Raczej nie. Ja raczej byłam bardzo takim ekspresyjnym dzieckiem też i często po prostu sama siebie dokuczałam mamie, robiłam jej bardzo często na złość. Na przykład takie sytuacje, że tu mnie mama gdzieś puściła, ale ja żeby jej dopiec, to na przykład, no wiadomo, upiłam się, gdzieś mama dostawała zdjęcia, gdzie jestem bardzo pijana, czy coś takiego. Obwiniałam, tak jak już mówiłam, za wszystko moją mamę i nieraz jej po prostu potrafiłam to wykrzyczeć w twarz, że nie wiem, nienawidzę cię, żałuję, że jesteś moją mamą.
Co najbardziej Cię w mamie tak w tamtym momencie doprowadzało do szału?
Chyba to, że ja mam starszego brata i zawsze po prostu czułam, że mama napawa taką miłością do niego i zawsze czułam, jakby mama mnie nie kochała. I chyba to najbardziej mnie denerwowało, że czułam się taka niekochana i trochę niechciana, mimo że wiem, że tak nie było.
A możesz zdradzić jakąś taką najmocniejszą historię albo jakąś taką najzabawniejszą?
Co takiego bym mogła powiedzieć? Sekundkę, muszę pomyśleć, żeby sobie przypomnieć. Jest właśnie raczej...
Nie możesz mi gadać!
<laughs> A raczej było ich po prostu na tyle sporo, że ciężko po prostu wybrać jedną.
Za dużo. A taka jakaś, która ci tak utkwiła w pamięci, że
Miałam partnera pierwszego, on był starszy, który po prostu bardzo mnie odciągnął od mojej mamy i pamiętam, jak mama zabroniła mi się nim spotykać. To, żeby gdzieś mamie dopiec,
jak chcesz, nie musisz o tym mówić.
to zażyłam wiele tabletek i napisałam w liście mamie, że to przez... No to takie nasze, tak nasze życie wyglądało przez długi czas, no.
No, a w którym momencie już jakby doszłaś do tego, że mama nie jest wrogiem, a przyjaciółką?
W momencie, w którym właśnie rozstałam się z moją byłą dziewczyną, bo to była dziewczyna, w momencie, w którym się z nią rozstałam, to pamiętam, że pierwszy raz z mamą poszłyśmy razem na imprezę wtedy. No i wtedy jak byliśmy na tej imprezie, to mama mnie pierwszy raz tak czułam takie ciepło, że mnie tak wspierała i tak dalej. Też wtedy mam wrażenie, że tak otwarcie padły pierwsze słowa od mojej mamy, tak, że mnie kocha.
Ufasz jej na tyle, żeby zostawiła taki trwały ślad w twojej skórze? Czy jednak masz jakieś obawy?
No Paulinka już narobiła troszeczkę krzywd w życiu mi, więc myślę, że więcej nie będzie. Szczerze w to wierzę.
I naprawdę było aż tak mrocznie, że taki wzór jej wymyśliłaś?
Tak.
Aż tak.
Aż tak mrocznie.
Powiem ci, że nawet nie widzę zawahania, drżenia głosu, żeby się zastanowić, tylko to było zdecydowanie.
Było zdecydowanie. Do jeszcze kilka miesięcy temu miałyśmy taki kontakt ze sobą słaby. Czekałam na moment, aż skończę 18 lat, żeby się tylko pozbyć jej z domu. To tak jak teraz urodziła syna i jest mamą, no to chętnie bym ją przygarnęła z powrotem na szybko do domu.
Mhm. Okej, czyli to nie jest jakaś tam powiedzmy długotrwała pogodzona relacja, tylko dość świeża, tak?
To jest tak.
Okej, to tym bardziej powiem wam, że naprawdę jesteście obydwie ultra odważne.
Tak. No.
Ciekawe, czy się nie zawiedziecie. Co najbardziej cię wzrusza, kiedy po prostu myślisz o przemianie córki?
Samo patrzenie, jaką ona jest dobrą mamą, to jest po prostu...
Okej. Czyli chyba zrozumiała twój jakby punkt widzenia, co?
No myślę, że tak. Myślę, że tak.
Okej, rozumiem. Słyszę, jak to jest ciężkie, więc wiesz co? Nie chcę, żebyś zaczęła powiedzmy się wzruszać, czy płakać, czy cokolwiek. Masz maskę na sobie, jeszcze makijaż ten piękny rozmarzysz i będzie lipa. Filipie, dziękujemy ci. Dobra, swój tatuaż masz już opatrzony. To jest wzór dla Pauliny. Czy wszystko się zgadza? Czy chciałabyś coś zmienić?
No myślę, że jest piękny, choć tamta strona mogłaby być bardziej mroczna.
<laughs> Zamienicie się miejscami w takim razie i ona idzie pod igłę.
Jest piękny.
Super. Witam cię ponownie.
Witam.
Proszę maskę.
Okej.
Odwróć się do mnie lewą stroną.
Dobra.
Załóż maskę i działamy.
Dobra.
Co było najtrudniejsze w byciu mamą tak zbuntowanej dziewczyny, nastolatki?
Wszystko było ciężkie. Do takiego stopnia, że czekałam, aż skończy te 18 lat i będę mogła pozbyć się jej z domu. Osobiście jej szybciutko z przyjaciółką ogarnęłam mieszkanie, żeby tylko się wyprowadziła i żebym miała święty spokój. Tak przynajmniej myślałam wtedy.
Okej. A był jakiś taki moment, gdzie naprawdę się bałaś, że straciłaś córkę na zawsze?
Tak był taki moment. Właśnie pewnego pięknego wieczoru nałykała się tyle tabletek i choć usłyszałam, że to przeze mnie, no to zdążyli ją odratować w szpitalu. Wtedy myślałam, że ją straciłam. Bałam się.
A co się wydarzyło takiego, że wasza relacja obróciła się o te 180 stopni, że było jak było, a teraz nagle jesteście tu razem?
No, moja Paulinka poznała chłopaka, zaszła w ciążę. No i tak jak zaszła w tą ciążę, no to zmieniła się szczęśliwa.
Ogarnęła się. Się ogarnęła i macie dobry kontakt.
Tak, mamy bardzo dobry kontakt. Jak patrzę na nią, po prostu jaką jest dobrą mamą. Nieraz tak od niej słyszę, że to mamo, biorę przykład z ciebie.
Co doceniasz w Paulince teraz aktualnie najbardziej?
No najbardziej te zaangażowanie no w dziedziusia. No, na pewno dzięki wnukowi odzyskałam córkę.
Że się tak ogarnęła.
No to tego jestem pewna na pewno.
Jak bólowo?
Znośnie, myślałam, że naprawdę będzie dużo gorzej.
Mhm. To dobrze, to się cieszę. Na razie nie boli, zobaczymy, jak będzie po odsłonięciu, nie? Jak odsłonimy, mamy tatuaż, to co byś chciała, żeby poczuła? Jakąś dumę, nie wiem, radość?
Chciałabym, żeby poczuła wreszcie może taką wdzięczność moją w stosunku do niej oraz na pewno miłość, którą ją darzę.
Mhm. Okej. No tak, że w tym, że kurwa, jeszcze raz, bo się jąkam jak debil.
<laughs> No spokojnie.
A gdybyś miał mamie wytatuować jakąś jedną rzecz, jakąś taką, za którą jesteś jej wdzięczna, że ci pomogła, że czułaś się wtedy super, co by to było?
Myślę, że coś na symbol jakiegoś życia, ze względu na to, że no po prostu nazwijmy to wprost, po próbie samobójczej, to mimo wszystko ona przy mnie była i tak napawała mnie takim życiem, taką nadzieją.
Mhm. A taka stara ty, gdyby miała przyjść z mamą do programu, co by jej wytatuowała tak po złości?
Myślę, że stara ja mogłaby jej po prostu zrobić taką krzywdę, że wprost by napisała wtedy nienawidzę cię.
Mhm. Tylko wytatuujemy teraz twojej mamie ex-drama, znaczy tobie w zasadzie ex-drama queen i będzie po sprawie.
<laughs> Dokładnie. Pasowałaby idealnie.
Obie jesteście po skończonych tatuażach. Pewnie ciekawość was zżera, więc już nie będę przedłużała. Tutaj, Basiu, dla ciebie opaseczka, załóż ją sobie.
Co to?
Okej. 3, 2, 1. Możesz, Basiu, zdjąć opaskę.
Jakie piękne.
Podoba się.
Piękne.
Serduszko na początku przy kłótniach było takie zranione, a teraz całe w kwiatuszkach już obrosło.
Cudowne.
Twoja kolej.
Dobra.
Cudowne.
Przekazuję maskę. 3, 2, 1.
Ale jakie śliczne, ojejku! O Boże, też wiem, czemu tak bolało. <laughs> Jakie śliczne.
Ta ciemna strona miała boleć. Basia mówiła, tam przy tym ciemnym kuj jak zły.
Prześliczne. Ale przepiękne, no. Bardzo ładne, naprawdę, dziękuję.
Prezenciki, mianowicie zestaw z Neby do pielęgnacji tatuażu, żeby wasze dziary się tak dobrze goiły, jak wasza relacja teraz.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jest piękny.
No ja ogólnie bardzo się stresowałam tym, co mama może dla mnie wybrać, aczkolwiek jestem bardzo mile zaskoczona jej wyborem i bardzo mi się podoba. Myślę, że idealnie komponuje się z resztą moich tatuaży.
Mimo że jestem twarda, to się rozklejam.
Liczymy, że po prostu ten program utrwalił ich taką przyjaźń i przemianę.
Tą zgodę.
Dokładnie. I że to po prostu jest takie przełamanie, symbol, że teraz już będzie tylko dobrze i tego wam życzymy.
Tak.